Dzień dobry. Słuchajcie, witam się ponownie dziewczynami. Już nagrywałyśmy jeden odcinek, ale z mojej winy jakby nie został on nagrany, więc robimy powtóreczkę i wydaje mi się, że będzie jeszcze ciekawiej poruszone tematy i obszerniej jakby powiemy na temat sportu sylwetkowych. Witam się, dzisiaj mam Anastazję Biedkę, Oliwię Mularczyk i Magdalenę Kilczewską.
Dzień dobry.
Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam imiona, nazwiska, nie pomyliłam nic. Nie?
Nic.
Nie, okej. Dobra, zaczynam od świeżynki, która ma ponownie, tak, bo miało miejsce ostatnio od Magdaleny start. Gdzie jesteś? Jak się czujesz? Parę zdań, dawaj.
Słuchajcie, jestem w ogóle nie słonecznej Portugalii, prawie i w ogóle nie ciepłej Portugalii. Startuję jutro. Jak się czuję? Czuję się świetnie. Fajnie się czuję, w ogóle nie mam stresu. Wręcz jestem taka podjarana, bo właściwie to skończyłam jeden start, zaczynam drugi start. Nie widziałam
Przypomnij, jak ci poszło tydzień temu. Tydzień temu?
No słuchajcie, no wygrałam.
Tydzień temu.
<laughs> Wygrałam overalla całych zawodów, więc się udało, fajnie. No co dalej? No, walczymy o kartę, nie? No zobaczymy, jak wyjdzie. Jakby ja też nie ma co tak naprawdę być pewnym niczego.
Mamy kciuki.
Ja nigdy nie jestem niczego pewna. Całe życie gdzieś tam żyję takim podejściem, że to, co będzie, to będzie, bo tak naprawdę każdy może ją zgarnąć, a zgarnie ją tylko jedna osoba, więc to też jest wyczyn, naprawdę wyczyn ją zdobyć, nie? Więc, ale cieszę się, że tu jestem, więc po prostu idę za ciosem.
Uśmiech nie schodzi z buźki. Oliwia, u ciebie kiedy starty, jak się czujesz?
Za tydzień, więc jestem tuż przed tak naprawdę Peak Weekiem.
I gdzie?
W Markach ja zaczynam od zawodów regionalnych. Na razie muszę odhaczyć sobie regionalsy, no i potem te docelowe starty mam gdzieś tam w trakcie dopiero miesiąca za kolejne, w sumie 5 tygodni od teraz. Jak się czuję?
Gdzie? Kolejny?
Proszę?
Gdzie kolejny start po Polsce?
Najpierw są w Polsce w Markach właśnie zawody Pro Qualifier, no i potem jeszcze mamy gdzieś tam w planie lot za granicę, dokładnie mogę powiedzieć, no do Alicante, bo gdzieś tam samolot zabukowany, więc no na pewno w niego wsiadam, ewentualnie mam nadzieję, że na wakacje.
Klepnięte. A jak się czujesz?
Aktualnie już szczerze, no ja nie czuję tego w ogóle, że startuję i że wracam na scenę. Jakoś po tak troszkę dłuższej przerwie niż wcześniej, po takim długim offie, muszę się chyba jeszcze mentalnie nastawić, albo po prostu może lepiej, że nie czuję tego stresu, więc taki pełny spokój.
A jaką miałaś przerwę od ostatniego sezonu?
Ja ostatni raz startowałam we wrześniu 2022, więc no ponad półtora lata prawie, tak.
2 lata prawie. Pani Anastazjo, dzień dobry. Kiedy start, jak samopoczucie? I kiedy wracasz? Kiedy był ostatni start?
Pierwszy start za 2 tygodnie, Budapeszt. Samopoczucie dzisiaj dobre. Wczoraj chciało mi się płakać, wiecie, jak to jest. Także jest raz lepiej, raz gorzej, ja nie będę ukrywać. <laughs> Natomiast mam wrażenie już, że raczej będzie tylko i wyłącznie pozytywnie. Przerwy miałam około 1,5 roku, także też sporo, także nie mogę się już doczekać, już sobie codziennie wizualizuję to moje pierwsze wyjście i odliczam dosłownie dni.
Czyli za 2 tygodnie u Ciebie start. A kiedy planuje się zakończyć sezon?
W połowie lipca.
Długo, długo. Oliwia, u Ciebie kiedy koniec sezonu? Macie określoną datę, czy wyjdzie?
Nie określam jeszcze tego. Wszystko tak naprawdę, jak się mówi, wyjdzie w praniu.
Okej. Madzia?
Ja tak naprawdę myślałam o tym, żeby sezon skończyć w czerwcu, z tego względu, że mam potem sesję na studiach. No nie pociągnę jakby zaliczenia sesji razem ze startami, więc myślę, że w czerwcu go skończę. Ale mam jeszcze myśl, że może jeszcze jesienią wystartuję, <laughs> więc jak nie, to wtedy zrobię odbicie na jesień od razu.
Słuchajcie, dziewczyny, jak jesteśmy przy temacie startów, tego ostatnio nie poruszałyśmy, tutaj trochę na początku z dziewczynami gadałyśmy. Uświadommy ludzi, jakie to są koszta zawodów. Oliwia, bo tutaj zaczęłyśmy mniej więcej, podliczałaś nam mniej więcej, ile wyniesie cię Hiszpania i ile cię wyniesie mniej więcej Polska. Jakbyś mogła to przypomnieć, ile właśnie wpisowe, ile gdzieś tam makijaż, loty, taki jeden start, ile może kosztować zawodniczkę?
Znaczy tak, jeśli chodzi o zawody regionalne, zawsze są to niższe koszta, ponieważ wpisowe jest po prostu niższe. No to jeśli chodzi powiedzmy wprost, no z bronzerem, makijażem, włosami, bo jednak ja akurat nie czeszę się ani nie maluję nigdy sama, mam tutaj zawsze obstawę z tej strony, plus do tego bronzery, jakieś tam wejście dla jednej osoby towarzyszącej, no to w 1500 zł możemy się zamknąć bez problemu, jeśli chodzi o start regionalny, biorąc pod uwagę, że ja startuję tylko w jednej kategorii.
Właśnie. Mhm.
Jeśli chodzi o i to, że mieszkam w Warszawie, więc ja nie płacę w tym momencie za hotel ani dojazdy tutaj, jeśli chodzi o starty w Warszawie, w Polsce, ale jeśli chodzi o taki start zagraniczny, no to tak podliczając sobie wyszło mi już, przeliczając na złotówki, prawie 3,5 tysiąca, plus do tego
Ty masz dla siebie opłaty, czy też dla osoby towarzyszącej?
tu jest bilet dla jednej osoby towarzyszącej, tutaj jest fotograf, ponieważ bardzo fenomenalny fotograf jest akurat na zawodach tam.
Okej.
Tanning, oczywiście makijaż, włosy, moje są oporne, więc zawsze z tej opcji korzystam. Do tego jeszcze właśnie tak, jeden bilet, nie wiem, czy o tym wspomniałam. No i do tego jeszcze do tej kwoty musimy doliczyć sobie lot i zakwaterowanie, tak naprawdę apartament, no i jedzenie, które gdzieś tam będziemy robić zakupy na miejscu, bo nie wszystko wsadzimy do walizki.
Mhm. Wiadomo.
Co się da, to wiadomo, zapakuję sobie, no bo to są też podstawowe produkty. No i wiadomo, też zależy, na ile lecimy, ale takie wpisowe, no to jest już rzędu przeliczając na złotówki 1200-1500 zł wpisowe w zawodach Pro Qualifier.
Tutaj nie powiedziałam na początku, mamy Anastazję, czyli zawodniczkę pro i dwie amatorki jeszcze, więc to będzie też inna skala, ponieważ zawodniczki pro wykupują licencję roczną, nie muszą wykupować wpisowe, natomiast amatorki gdzieś tam muszą w zależności od startu wykupować te wpisowe. Madzia, Portugalia, w jakiej kwocie myślisz się zamkniesz?
Oj kurczę, ciężko powiedzieć właściwie, chociaż nie, właściwie już się zamknęłam. Słuchajcie, to jest tak, że za weryfikację samą wyszło około 1000, 1150 za samo zweryfikowanie się za jedną kategorię, bo ja też startuję tylko w jednej kategorii, tylko w kategorii Open. Ale więcej mnie wyniosły, słuchajcie, tanningi, make-upy i backstage właściwie, no bo jakby tutaj też jest wiele opcji do wyboru. Możesz wziąć make-up z rzęsami, bez rzęs, możesz wziąć fryzurę, ja bez fryzury fryzurę robię sama, więc właściwie wzięłam make-up, tanning, no i fotografa razem z wideo wzięłam. No to to wyszło już więcej, bo to wyszło ponad 1500, więc załóżmy, że takie zamknięcie się w samym zweryfikowaniu się jeszcze,
1500 złotych, o złotówkach mówisz, waluta?
tak, w euro, wszystko jest w euro, nie? To jest takie, znaczy ja teraz przeliczam na polskie, wiecie, teraz przeliczam na polskie, tak?
1500 euro. A, okej.
No to zamknięcie się tak naprawdę w samym zweryfikowaniu to jest koszt rzędu do 3000, nie? Plus doliczcie do tego loty. Loty udało nam się gdzieś tam polecieć 600 zł w jedną, 600 zł w drugą stronę, więc udało nam się jako tako ten lot dość tani ogarnąć, bo naprawdę loty były po 1200, 1000 do 1500 zł, nie? Plus tak, w jedną stronę, nie? Zakwaterowanie wyniosło nas tanio, bo wyniosło nas od osoby około 700 zł za te 500, 5 noclegów.
Jak dobrze liczę, mamy 3400 już.
No, 3400. Nie, no, nie, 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 więcej, bo 1200 loty, słuchajcie, no to załóżmy 3000 weryfikacja, 1200 loty, to już mamy 4200.
Więcej, bo jeszcze
No to doliczmy sobie zakwaterowanie 700 zł, no to już mamy 5000, nie?
5000.
No i jedzenie.
Ale jeszcze u nas,
Co?
jeszcze chciałam wspomnieć tylko, że u nas, bo wspomniałyście o rozgraniczeniu zawodniczek pro a amatorek. Akurat u nas, jeśli chodzi o jeszcze o ligę amatorską, to my opłacamy licencję na cały rok, która też jeszcze wynosi $55 i my to musimy opłacić na wstępie, żeby mieć licencję w ogóle do startów.
Tak, tak, jeszcze to trzeba.
To też trzeba doliczyć, a to jest jednorazowa opłata, dokładnie $55.
Tak, i wiecie, no dużo wychodzą starty zagraniczne, bardzo dużo właściwie. Trzeba się liczyć, że to są duże koszty.
Anastazja, powiedz mi, ty płacisz licencję roczną jako zawodniczka pro. Ile ona wynosi i jak myślisz, ile cię wyniesie jeden start albo jaką kwotę przeznaczyłaś na nadchodzący sezon?
Jeżeli chodzi o licencję roczną, to jest to około 250 dolarów, z tego co dobrze pamiętam. 250 dolarów, no tak jak tutaj wspomniałaś wcześniej, my nie mamy czegoś takiego jak wpisowe, nie płacimy za te zawody, ale za wszystko inne już musimy zapłacić, czyli tanning, make-up, noclegi. I powiedzmy tak, ja sobie mniej więcej oszacowałam, będę mieć 5 startów za granicę. Nie uwzględniamy tutaj wejściówek na przykład na backstage dodatkowych dla trenera czy coś, tylko same makijaże, jakiś tam fotograf i tak dalej. 5 startów około 20 tysięcy złotych. No, Krystian Wolski generalnie też podsumowywał swój sezon nadchodzący.
Tak.
Też ma 5 startów, tylko że on tam zamiast Budapesztu i chyba Holandii, tam gdzie ja lecę, ma Stany, też plus minus wyszły takie kwoty. No i to jest, licząc to, że szukamy gdzieś tam tych lotów wcześniej na samolot, żeby też te ceny były jakoś jak najniższe, apartamenty też staramy się szukać i rezerwować wcześniej, żeby po prostu było taniej.
Było taniej. W Lidze Pro za wygranie zawodów, czy są nagrody pieniężne, czy nie ma nic?
Pieniężne, w zależności od tego, jakie są zawody, jaki jest sponsor, to są gdzieś tam nagrody za top 3.
Rzędu? Mniej więcej.
Kurs, a mniej więcej 2000, 2,5 tysiąca dolarów za pierwsze, półtora za drugie, 1000 za trzecie, to zależy wszystko od imprezy, nie? Ale
Dziewczyny w lidze amatorskiej, czy macie możliwość wygrania gotówki za wygranie zawodów? Madzia, czy tydzień temu na przykład udało Ci się wygrać gotówkę, czy jednak raczej to są vouchery bądź nagrody rzeczowe?
W zawodach dla amatorów?
Tak.
No to generalnie nie spotkałam się z tym, żeby w ogóle były nagrody pieniężne, ewentualnie teraz w Polsce w ogóle na zawodach regionalnych pierwszy raz się z tym właściwie spotkałam, że gdzieś tam był voucher na 2000, że były 500 złotych vouchery na suplementy i tak dalej, bo generalnie to nic się nie dostaje praktycznie. Za pierwsze miejsce dostaje się medal i do domu, nie? Medal i do domu i dziękujemy bardzo i ewentualnie plecak może jakiś, ale <laughs> medal i do domu.
Nie ma nic. Dobra, słuchajcie dziewczyny, chciałam poruszyć jeszcze jeden temat, bo oglądając Was z boku, no można śmiało powiedzieć, że na scenie czujecie się jak ryba w wodzie i pozowanie jest, już pomijam formę, która jest topowa, ale pozowanie no naprawdę potrafi, jeżeli zawodniczka dobrze pozuje, to czasami potrafi przyćmić troszeczkę tą z lepszą formą. I teraz pytanie do Was, do Ciebie Oliwia, zaczniemy. Kiedy do NPC przed swoim pierwszym startem zaczęłaś naukę pozowania pod tą federację? Ile dziennie pozujesz na off-sezonie, ile teraz na prepie?
Ja zaczęłam ogólnie swoje starty w NPC w 2021 roku, więc już wtedy miałam doświadczenie jakieś z pozowaniem. Tylko też nie będę ukrywać, nie ma co tego porównywać do tego, co jest teraz, ponieważ z biegiem lat oczywiście nabrałam doświadczenia i nauki po prostu tego pozowania. Tak naprawdę na offie jest to pozowanie do raportów. Takie, żeby pamiętać swoją pozę, ale cała sylwetka tak naprawdę w pełnej krasie, w pełnej okazałości i to, ile szczegółów możemy z niej wyciągnąć i wyciągnąć najwięcej szczegółów ze swojej pozy obowiązkowej przodem i tyłem.
Wejdę ci w słowo, przepraszam, mówisz, że pozowanie przy raportach. Częściej nie pozujesz, bo gdzieś tam nie za bardzo zawala cię widok w lustrze, nie widzisz sensu, nie ma czasu.
Jeśli chodzi o off-season, po prostu robię raport, ja robię go co tydzień i nie czuję takiej konieczności, że muszę przez cały rok tydzień w tydzień bite pozować ileś godzin, ponieważ te ruchy też nie są mi obce, ja zawsze sobie robię zwroty podstawowe, poświęcam raz w tygodniu na to czas, ale jeśli przychodzi już prep, no to jak najczęściej.
Okej.
Jeśli chodzi o teraz, na przykład już ostatni miesiąc zawodów, no to już jest taki solidny nacisk na to, że w środku nocy mnie obudzą, a ja po prostu stoję w pozie idealnie ustawiona, ale też tak jak wspomniałam, na przykład widząc się tydzień czy tam dwa temu na konsultacji z trenerem też na żywo, no to faktycznie dokręcamy na te 2-3 tygodnie przed startem tą moją ostateczną pozę, jeszcze gdzieś tam lekkie dokręcenie biodra, obręczy barkowej, gdzieś tam ustawienie ręki, żeby z tej sylwetki wyciągnąć tą najlepszą proporcję. Więc teraz tak naprawdę jest to no, prawie że codziennie mogę powiedzieć.
Anastazja, dużo dostajesz gdzieś tam jeszcze uwag na temat pozowania od Norberta czy Eweliny, czy raczej już to jest na takim poziomie, że nie ma co poprawiać?
Jeśli mam być szczera, tak ostatnio byłam na czeku, to nie za bardzo gdzieś tam mieli się do czego przyczepić, co bardzo gdzieś tam mnie podbudowało. Wiadomo, zawsze jakiś detal można dociągnąć, poprawić i zawsze słucham tego, co ma do powiedzenia Ewelina, aczkolwiek gdzieś tam już uważam, że moje pozowanie finalnie jest na takim poziomie, że chyba będzie dobrze na tej scenie, także tak.
Madzia, kiedy, bo ty debiutowałaś na scenie rok temu, tak? NPC, dobrze kojarzę.
Tak, rok temu debiutowałam.
Długo przygotowywałaś się do swojego pierwszego startu z pozowaniem?
Tak.
Kiedy zaczęłaś pierwsze lekcje?
Właściwie zaczęłam pozować w okresie masowym. Zaczynałam pozować, ale jeszcze dokładnie nie wiedziałam tak naprawdę, jak to się robi. Źle robiłam te przejścia, słabo stałam w pozach, ale ćwiczyłam, słuchajcie, ale ćwiczyłam. W każdym razie jak zaczęłam przyjeżdżać dopiero do Eweliny i do Norberta i faktycznie już zaczęliśmy prepa, Całego prepa często dość pozowałam. Pozowałam, znaczy może 4 razy w tygodniu pozowałam. Aktualnie teraz robię to bardzo rzadko, praktycznie przy raportach i z 10 minut po prostu z rana, nie? Jakby już nie przywiązuję do tego aż takiej uwagi.
Rutyna.
Raczej uważam, że jest dość dobrze, chociaż zawsze są jakieś uwagi. Zawsze coś tam Ewelina potrafi mi powiedzieć, że coś bardziej ściągnęłam łopatki, mogłabym stać tak, tak, ale wiecie, forma się dokręca jakby. W prepie też jest tak, że forma się zmienia i adekwatnie do tej formy często zmieniamy po prostu gdzieś tam pozowanie nawet, nie?
Jasne.
Więc te pozowanie często w finalnym gdzieś tam finalnie troszkę inaczej i tak wychodzi.
IWalking. Witam ponownie, była chwilowa przerwa.
Okej.
Słuchajcie, chciałam, jesteśmy w innym układzie teraz, zapytać o produkty w waszej diecie. Czy generalnie jecie wszystko i po prostu wliczacie sobie w bilans kaloryczny, w makrosy, czy jednak macie konkretne rozpiski od trenerów, czy jednak już zrezygnowaliście właśnie z jakichś produktów? Jak to u was wygląda, Anastazja?
Jeżeli chodzi o moją dietę w tym sezonie, to trzymam się czysto rozpiski, którą dostaję od Norberta, czyli są to podstawowe produkty: kurczak, białka, jajka, orzechy, oliwa, warzywa, izolat, płatki owsiane.
No i teraz pytanie, czy jest taka okrojona dieta, bo na innych produktach się gorzej czułaś, czy tak, że gdzieś tam zauważacie lepszą sylwetkę na tego typu produktach, tak?
No, tak.
Rozumiem? Proszę wspomnij o tej ilości masła orzechowego, bo to było na ostatnim podcaście, a to jest po prostu hit, który się musi tutaj pojawić.
Tak. Nie, ja uważam, że formę da się zrobić na wszystkim. Poprzedni sezon w Pro ja jadłam twaróg do końca, misie do końca, galaretki zero do końca. Jestem osobą, która używa słodzików dzień przed startem i żyje, także gdzieś tam nie chodzi tutaj o formę. Ja zrezygnowałam z tego mojego nabiału i z ilości masła orzechowego, które jadłam naprawdę w chorych ilościach, to chyba każdy wie. Z racji generalnie pracy jelit i ze względu na trądzik, bo leczyłam się na trądzik dermatologicznie, a jak wiemy, podczas sezonu gdzieś tam te jelita są troszeczkę bardziej wyjałowione, jeżeli dostarczamy im takich produktów wysokofermentujących bądź niekoniecznie łatwostrawnych, to nie czujemy się później dobrze i po co sobie gdzieś tam głowę ryć dodatkowo problemami, nie?
Okej. Okay.
Z brzuchem.
Madzia, PEAKWEEK, czy było jakieś ładowanie burgerami, pizzami i tak dalej, czy jednak klasyka, jak to u Ciebie wygląda?
To u mnie? U mnie?
Peak Week, tak. Mhm.
Okej, sorry, bo ja czasem troszkę nie słyszę, bo u mnie strasznie wieje. Jeśli chodzi o Peak Week, nie, ja to ładuję się, słuchajcie, ryżem, <laughs> waflami. To u mnie nie ma mowy właściwie na żadnego burgera, na żadne fast foody. Mój organizm bardzo źle by zareagował, mój układ trawienny. Mam dość wrażliwe bardzo jelita, więc nawet gdzieś tam o tym nie wspominając dla Norberta, Norbert też jest bardzo przezorny, woli bezpiecznie też ten Peak Week przechodzić. Nie sprawdzamy, nie testujemy nawet, jak te fast foody będą na mnie gdzieś tam działały, ale ja sama po sobie wiem, że źle, po prostu źle. I więc ja się cieszę, że ja mam takie ładowanie, a nie inne.
A czy w trakcie na off-seasonie były testy i jakby wprowadzaliście inną gamę produktów, mogłaś sobie wymieniać, czy raczej nie ryzykowaliście i lecisz cały rok na tych samych produktach?
Nie. My raczej nie testowaliśmy, jakby to, co miałam w rozpisce, to mi całkowicie pasowało. Ewentualnie coś sobie podmieniałam, typu na przykład właśnie jak Norbert mi dawał ryż, to ja sobie podmieniałam na ziemniaki, bo wiedziałam, że ziemniaki gdzieś tam dobrze trawię i tak dalej. Natomiast no, tak jak jestem na offie, tak sobie podmieniam produkty, tak na prepie już przestaję je podmieniać, nie?
Mhm.
Bo po prostu wiem, że jest bezpiecznie, mam spokojną głowę, nie stresuję się i tak dalej.
Nie potrzebujesz.
Ale nie potrzebowałam żadnych też gdzieś tam sprawdzania się z fast foodami, bo ja też fast foodów nie potrzebuję. Ja potrafiłam to sobie elegancko gdzieś tam w rozpiskę wsadzić, to co lubiłam, jaki lubiłam makaron, ziemniaki czy cokolwiek innego, a fast foodów po prostu nie potrzebuję.
Nie było ładowania. Oliwia, popraw mnie, czy dobrze kojarzę, że u Ciebie czasami ładowanie było właśnie jakimś burgerem dzień przed startem, czy 2 dni przed startem, czy się pomyliłam?
Tak, ogólnie, ponieważ właśnie miałam wspomnieć, że ja z Oskarem mamy już za sobą trochę tych peak weeków i startów na przestrzeni lat, co pozwoliło nam rozpoznać mój organizm, ale tak naprawdę z tego, co pamiętam w ogóle poprzedni sezon, to już samą końcówkę ładowaliśmy na czysto i tak szczerze z czasem to już wiadomo, organizm się to coraz lepiej trener zna też i sami to zaobserwowaliśmy, ja też się lepiej czuję, jak ładujemy po prostu na czysto. Bo ja w ogóle też nie mam parcia, nie mam takiej potrzeby, żeby się ładować jakimś burgerem. Wiadomo, fajnie trochę tego sodu było dorzucić, ale szczerze, jakbym dostała teraz taką wypasioną michę kleiku albo po prostu ryżu z dżemem i miodem, to już bym była szczęśliwa, bym do tego jeszcze posoliła, posypała cynamonem i byłoby zajebiście, więc...
To byś była usatysfakcjonowana. Dobra, a to jest okres peak weeka ładowania, a wcześniej, mówię o całym okresie redukcji, również masy, dostajesz konkretny plan, konkretne produkty, czy jednak makrosy i sama sobie wrzucasz produkty w to?
Ja ogólnie cały off pracuję sobie sama na makro, ale z uwagi też na to, że ja jem dość czysto.
Okay.
Wiadomo, jak miałam ochotę wpisać sobie coś bardziej różnorodnego, to próbowałam, ale też z uwagi, tak jak Anastazja wspomniała, na skórę i leczenie trądziku. Zaczęłam solidną eliminację produktów, żeby jeść to, po czym się dobrze czuję. Wiadomo, też ja na offie jadłam wysoko te kalorie, miałam dość rozpisane, więc nie chciałam.
Właśnie, najwięcej kalorii ile jadłaś? Po kolei każdą spytamy.
Oj, z 3,5 tysiąca tam było ponad.
Magda?
Ja też 3,5 koła było najwięcej.
Anastazja?
Też 3,5. <laughs>
Taka magiczna liczba.
No 3400, 3400 u Norberta było najwięcej. No wcześniej
Ładnie. A najmniej kalorii? Pamiętacie gdzieś tam ile oscylowało, w jakich granicach?
1400.
Magda?
O.
Jakbym siebie słyszała, 1400.
Oliwia?
<laughs>
No 1300, 1400 w nietreningowych się zdarzy, ale to już, ja mówię, to 2 tygodnie prepa.
Okej, ale to podejrzewam, że gdzieś tam były 1, 2, 3 dni, gdzieś tam kilka dni, a nie jechane przez kilka miesięcy.
Ale no właśnie.
Tak, dokładnie. Właśnie to chciałam wspomnieć. To jest chwilowy etap takiego prepa, kiedy faktycznie ten organizm mówi, no trzeba dokręcić mocniej śruby.
Tak.
Wiadomo, my mamy wyznaczony deadline, pewien punkt, w którym musimy być gotowe. To nie jest redukcja dla siebie, to jest redukcja po prostu pod...
Słuchajcie, chciałam na koniec poruszyć jeszcze temat, bo wszystkie cztery jesteśmy trenerkami, pracujemy i personalnie, i gdzieś tam online i chciałam zapytać się Was w kilku zdaniach, jak godzicie pracę trenerki ze zbliżającymi się zawodami? Czy gdzieś tam tej pracy jest troszeczkę mniej, czy jednak już nie bierzecie dodatkowych podopiecznych? Anastazja, czy blokujesz sobie właśnie listę klientów, czy jednak do samego startu gdzieś ciśniesz na 100% z pracą?
Nie, ja gdzieś tam miejsca już na nowe osoby zablokowałam, że tak się wyrażę, dobry miesiąc temu z racji dużych ilości godzin spędzanych na siłowni. Ja bardzo mocno angażuję się w swoją pracę emocjonalnie i gdzieś tam też fizycznie, jakby w rozmowy z moimi klientkami, no tak serio do tego podchodzę, więc bardzo mnie to po prostu dużo energii kosztuje i im dalej w las na prepie, to ja już po prostu nie dawałam rady ogarniać wszystkich moich pań, więc stwierdziłam, że bezpiecznie będzie zredukować troszkę, bo troszkę zredukowałam ilość godzin personalnych, treningów personalnych i przestałam nowe osoby po prostu przyjmować.
Jasne.
Bardziej już przyjmuję na współpracę online.
Online niż stacjonarnie.
To jest inny wysiłek na pewno niż taka praca z klientem 1 na 1, więc raczej na nowe osoby miejsca mieć nie będę do końca sezonu, chyba że coś się wydarzy, ale jak będę już na offie, to myślę, że znowu wrócę na pełne.
Gdzie się można z tobą kontaktować? Przez Instagrama, maila?
Instagrama i maila, w sumie na Instagramie jest mail, także śmiało, zapraszam.
Wrzucę później tutaj, to będą informacje. Oliwia, zajeżdżasz się do końca, czy jednak regeneracja jest podstawą i gdzieś tam też również jak Anastazja redukujesz sobie ilość pracy ze zbliżającymi się zawodami?
Tak.
Tak, tutaj właśnie podobnie jak Anastazja już wcześniej, w kwietniu miałam to na uwadze, gdzieś tam podopieczne wiedziały, że od maja lekko zwalniam na obrotach, ale po prostu od kwietnia nie przyjmowałam już nowych osób na treningi personalne. I maj jakby każdy wie, że u mnie jest też miesiącem, nazwijmy to wyjazdowym, kiedy ja też odpuszczam na przykład pracę w weekendy. Nie pracuję już na przykład w soboty. Tak samo, no mówiąc wprost, nie jestem robocopem, więc liczy się dla mnie jakość mojej pracy, a nie jej ilość. Wiadomo, ta praca zdalna gdzieś tam przy współpracy online w tym momencie jest bardziej możliwa, ale jeśli chodzi o treningi personalne, to od jakiegoś czasu już zawiesiłam po prostu listę i moje grono się nie powiększa, tylko po prostu pracuję z obecnymi podopiecznymi, a gdzieś tam po sezonie, wiadomo, wrócę sobie na...
A kiedy się sezon skończy, to jak się z tobą można kontaktować? Również przez Instagrama, czy telefonicznie, mailowo?
Na Instagramie jest podany mój mail. Ja najlepiej, sorry, po kolei.
<laughs> To już jest ten etap, spokojnie.
<laughs> Najlepiej się ze mną kontaktować na maila. Na Instagramie jest zawsze wszystko podane, a na mailu nigdy te wiadomości nie giną jak w DM-ach.
Tu na dole mówię, wrzucę niki dziewczyn na Instagramie, to będziecie mogli sobie obejrzeć, podglądnąć i ewentualnie się odezwać. Pani Magdaleno, ja Panią stawiałam na koniec, bo Pani jest takim trochę świrem, nie? Aktywności generalnie.
Ja jestem rodzynkiem.
Pani ma jutro start, Pani przypomni tutaj wszystkim, ile wczoraj zrobiła kroków.
25 tysięcy. A wiecie, ile miałam zrobić? 12.
Czy Norbert ci jakoś skomentował twoje zachowanie?
On wolał nie komentować tego. <laughs>
Drugie pytanie, Magda, dzień po swoim zwycięskim dniu, po wygranej w Markach, gdzie i od której byłaś godziny? Zawody były w sobotę, tak?
Pracy? Tak. W sobotę były zawody od 10 rano do 22 byłam w pracy.
A na...
<laughs> Ale słuchajcie, ja nie mam czegoś takiego, że ograniczam bardzo mocno swoją pracę w tym.
Aktywność.
W zależności od tego, bo na poprzednim prepie czułam się zmęczona
A poczekaj, mam pytanko, czy prowadzisz tylko stacjonarnie jakby treningi, czy też online już prowadzisz ludzi?
i online, i stacjonarnie prowadzę ludzi, więc działam i w tym, i w tym właściwie.
Okej, no i tu, i tu.
Tylko że ja nie mam czegoś takiego, że ja ograniczam, gdzieś tam zmniejszam listę. Wszystko jest zależne od mojego samopoczucia, bo jeśli ja się czuję dobrze, jeśli ja ten prep naprawdę mam dość łagodny i przyjemny, a mam właściwie teraz w tym sezonie, czuję się świetnie, to ja nie ograniczam wcale tej listy, nie zmniejszam ilości pracy, bo wiem, że gdzieś tam dalej mnie to rozpędza i właściwie daje mi to właściwie więcej energii niż się spodziewałam tak naprawdę, bo w poprzednim sezonie byłam naprawdę zmęczona i już powoli ograniczałam tą ilość pracy, ale w tym sezonie czuję się naprawdę dobrze i na razie nie mam zamiaru ograniczać.
Robocik.
Może teraz przed Portugalią było dużo tego chaosu związanego właściwie z organizacją, to troszkę zmniejszyłam, poodwoływałam te treningi i faktycznie ten ostatni tydzień taki był, Ale generalnie nie zmniejszyłam w ogóle ilości swojej pracy, a wręcz zwiększyłam.
To jeżeli ciśniesz na takiej pełnej petardzie, to jak z tobą można podjąć współpracę? Również przez Instagrama?
Najlepiej mailowo. Najlepiej mailowo, ja na Instagramie mam podany swój e-mail, także najlepiej mailowo.
Mailowo. Słuchajcie dziewczyny, jest późna godzina, generalnie bardzo miło się rozmawia i jeżeli będziecie miały ochotę i czas, to bardzo chętnie powtórzymy tego typu nagrywki. Na sam koniec chciałabym, żebyście dały po jednej radzie. To może być rada czy dla debiutantki, czy już dla zawodniczki. Jedna wasza rada po x startach, gdzieś tam, która mogłaby pomóc przyszłym zawodniczkom bądź startującym. Anastazja.
Czerpać z każdego dnia, jeżeli chodzi o proces kształtowania sylwetki, o całego prepa, po prostu fun i radość i cieszyć się każdym elementem tej super zajebistej układanki, jaką jest prep, bo jeżeli będziemy gdzieś tam na sobie presję wywierać i skupiać się wyłącznie tylko na tym jednym dniu zamiast na całej reszcie, to można trochę ześwirować, a tak jak będziemy wszystko celebrować dosłownie każdego dnia, to na pewno będzie nieco łatwiej.
Oliwia, twoja rada?
Ja podejdę z tej trochę bardziej negatywnej strony, jeśli tak to mogę nazwać, żeby każda dziewczyna, która chce się podjąć w ogóle tego sportu, miała świadomość wszystkich, jak to się mówi, za i przeciw, jakie się z tym wiążą. Nie tylko tych pozytywów, tej wspaniałej energii, która się dzieje na scenie, tej satysfakcji, ale także tej całej drogi, że tak to nazwę, mówiąc wprost, na scenie nikogo nie interesuje, jak wyglądał proces, liczy się efekt finalny.
Tak.
I że na scenie nikt nie będzie właśnie pytać po prostu, czy było łatwo, trudno, jak się kto czuł i tak dalej, tylko żeby podejść do tego z pełną świadomością konsekwencji tego sportu.
Magdalena? Magda, Magdalena.
A ja dam taką prostą radę na debiutantek. Nie stresujcie się, broń Boże, dniem startu, bo robicie to, bo to kochacie, a jak kochacie to, to znaczy, że nie macie potrzeby do tego, żeby się stresować. I tyle.
Kurde, jakie mądre baby zaprosiłam na podcast. Ja nie mogę. Pięknie. Dziewczyny, bardzo Wam dziękuję. W opisie znajdziecie linki do Instagramów dziewczyn, jeżeli będziecie chcieli odezwać na współpracę po ich sezonie. Dziękuję Wam bardzo, dziewczyny. Mam nadzieję do usłyszenia i smacznych ostatnich posiłków. A za Madzie jutro trzymamy kciuki.
Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki.
Mamy mocno.
Pa.
Smacznego dla Was.
Pa.